Dzień dobry kochani, witam Was w następnym odcinku, obiecanym odcinku, zapowiadanym. E, ostatnio pokazałem Wam dodatkową ubikację, którą zrobiłem na piętrze. Ubikację, którą można przerobić na łazienkę, jeśli zajdzie taka e, potrzeba. Tam są wnęki, gdzie będzie można ukryć kabinę, ale mm, no, dziś już nie o tym, bo temat został szeroko omówiony. Dzisiaj pogadamy o drugim przeznaczeniu tego pomieszczenia, mianowicie będzie to sauna. Sauna na podczerwień. Ponieważ jest dużo aspektów technicznych, em, musiałem nabyć całkiem sporo wiedzy, a to wszystko i tak jest wiedza teoretyczna, więc ględzenia troszkę będzie, pokazywania rzeczy też trochę będzie. Finalnym efektem w tym, w tym odcinku nie będzie już, em, nie wiem, ostateczna wersja całej sauny, ale będzie pokazanie działającego stanowiska, tak żebyście zobaczyli, jak to wygląda, z jakich elementów się składa, żebyście sami mogli to powtórzyć. Dobra, nie przedłużając, zapraszam Was na odcinek. No dobra, czemu zdecydowałem się na saunę na podczerwień, a nie jakąkolwiek inną? Zdecydowałem się, ponieważ nie trzeba praktycznie robić żadnej instalacji, prócz tego, że musiałem e, zrobić wyprowadzenia pod gniazdka, które będę musiał za chwilkę spiąć na szybko. I tyle. To też nie obciąża e, na tyle instalacji domowej, żeby było trzeba robić jakieś specjalne, e, specjalne instalacje, specjalne bezpieczniki. Maksymalnie dwa kilowatogodziny energii będą w to szły. Przy jednym stanowisku przyjęło się, że trzeba dostarczyć około jednego kilowata energii z tych żarówek na podczerwień. Czemu tak? Nie wiem, ale z grubsza tyle emitują ciepła, że akurat będzie to wystarczające. Z tym, że wymiary tego pomieszczenia to jest metr dwadzieścia na dwa metry. Tak, na dwa metry i do góry też na dwa metry. Więc jest to więcej niż wynoszą standardowe sauny, które tam mają po prostu dwa siedzonka obok siebie, jak najmniejsza przestrzeń, żeby można było jak najbardziej podgrzać. Ale też mi nie zależy na tym, żeby uzyskiwać takie wyniki, jakie są w saunach, że tutaj będzie nagle siedemdziesiąt stopni. Zwłaszcza że sauna na podczerwień działa nieco inaczej.
Ehm, może przegadajmy sobie ten temat, bo jeśli macie sauny jakieś parowe i tym podobne, gdzie macie coś, co się grzeje, do tego jeszcze dolewacie wodę na jakieś kamienie, macie cały komin tam, żeby odprowadzać spaliny, musicie dokładać jakieś drewno, to najpierw musi się rozgrzać ten piec, to coś, potem to coś musi nagrzać całe pomieszczenie i my, przebywając w tym pomieszczeniu, będziemy odczuwać to ciepło. Można dzięki temu uzyskać bardzo duże temperatury. Ma to sens przy większych pomieszczeniach, gdzie tych osób jest kilka, nie wiem, trzy czy cztery, wtedy dobiera się faktycznie spore piece. To się grzeje dosyć, dosyć długo, ale też długo można z tego korzystać i finalnie finansowo powinno to wyjść na korzyść. Ale co w sytuacji, jak na przykład ja mam w pomieszczeniu obok ma- małą siłownię, chcę sobie wejść, się zrelaksować, nie chce mi się nic nagrzewać, nie chcę ponosić kosztów wstawiania pieca, robienia dodatkowego komina i wentylacji. Chcę po prostu przyjść, wygrzać sobie mięśnie i się zrelaksować. I tutaj sauna na podczerwień jest odpowiedzią. Już Wam powiem, dlaczego to działa w nieco inny sposób. Oczywiście elementy, które Wam zaraz pokażę, również wydzielają ciepło, ale wydzielają je w inny sposób. Część jest faktycznie oddawana do powietrza poprzez to, że żarówka, którą zaraz zobaczycie, się nagrzewa, ale większość energii idzie falami podczerwonymi do pierwszego napotkanego obiektu. Jest to dosyć uproszczone, bo im dalej ten obiekt oddany od tej żarówki będzie się znajdował, tym mniej tej energii do niego dojdzie. To nie jest tak, że staniecie sobie pięć metrów od żarówki, ona dalej wam będzie grzać. No będzie grzać, ale tam dotrze do was, nie wiem, parę procent może tej energii, to jest bez sensu. Ale jeśli będziecie znajdować się wystarczająco blisko i właśnie te odległości zaraz będziemy musieli sobie ustalić, czyli tak blisko, żeby was jeszcze nie poparzyło, ale na tyle, no tak daleko, żeby was jeszcze nie poparzyło, ale tak blisko, żeby to jeszcze na was oddziaływało, to ta energia będzie, i teraz to istotne, z żarówki będą wychodzić promienie podczerwieni, krótkiej podczerwieni, o tym za chwilkę, uderzać w waszą skórę i warstwy podskórne, one się będą nagrzewać i to wasze ciało będzie nagrzewać całe pomieszczenie. Czyli żarówka sama z siebie ogrzewa, ale w małym stopniu. Większość energii idzie w ciało, które to nagrzewając się będzie ocieplało pomieszczenie. Jak łatwo się domyśleć, trzeba dużo mniej energii, ponieważ to nie będziemy musieli czekać, aż całe pomieszczenie będzie miało daną temperaturę. My od razu odczujemy i to w parę sekund odczujemy, że jest nam gorąco. Nie musimy czekać na to, aż wygrzeje się całe pomieszczenie. Tutaj jak jeszcze nie było w ogóle ścian, nie było izolacji, bo tu wszędzie poszła wełna, Całe to ciepło, ciepło uciekało. Mimo to, bo tutaj bardzo prowizorycznie próbowałem coś skręcić, ale no, no jednak bez zrobienia pomieszczenia nie, nie miała szansy to działać. Mimo to i tak ciepło z tych żarówek było odczuwalne, czyli nawet jak, nie wiem, gdzieś tutaj um, było piętnaście stopni, to skóra, jak się badało pirometrem, miała około czterdziestu paru. I to w kompletnie nieprzygotowanym, niesprawdzonym, nieprzetestowanym i niewymierzonym środowisku. Dobra, w takim razie teraz pogadamy o, tych, o tym, z jakich elementów to się będzie składać. Powiedzmy, że skrócę Wam cały tok mojego poszukiwania. To jest coś, czego będziecie potrzebować, czyli żarówki na podczerwień bliską, z, gdzieś tu było napisane, z miękkim, tak, tak są przeźroczyste i miękkie szkło, jakoś tak to się nazywało. W każdym razie ma to wyglądać dokładnie w ten sposób. To są takie pudełka. W kilku wersjach mocowych jest to sprzedawane. Ta cała instalacja będzie złożona z żarówek sto pięćdziesiąt watów i dwieście pięćdziesiąt watów. Tutaj jest jedna z tych żarówek, to jest taka ogromna busola, to jest chyba największy problem projektowy przy takich małych przestrzeniach, bo jeśli ta żarówka będzie gdzieś blisko z jednej i z drugiej strony, żeby nas ogrzewać, no to miejsca dla człowieka, tak żeby on siedział pomiędzy tym, żeby wciąż na niego te fale oddziaływały w sensowny sposób, a nie był też tak blisko, żeby go poparzyły, no to jest bardzo małe pole manewru. To jest akurat co? sto pięćdziesiąt watów, tutaj nie wiem, pewnie też. Kilka tych żarówek kupiłem. Tak, też sto pięćdziesiąt. To jest zwykła na dwieście trzydzieści woltów. Problem polega na tym, że to się nagrzewa do takich temperatur. Ta żarówka osiąga na powierzchni nawet tam jakieś dwieście stopni, że jeśli byście to zamontowali do zwykłych plastikowych oprawek, to te oprawki prawdopodobnie przy dłuższej sesji, tam półgodzinnej, mogłyby się stopić. Nie możemy do tego doprowadzić, więc trzeba też kupić coś takiego. To są końcówki ceramiczne. Problem polega na tym, że no, ciężko jest czymś takim operować, jeśli chodzi o montaż. Bo jedyne co, mamy tutaj dziurki. Możemy sobie wyginać mm, tę blaszkę, no ale te plastikowe można było przewiercić, złapać jakoś taką obejmą. No tutaj po prostu nie będzie to wyglądało najpiękniej, ale muszą to być te ceramiczne oprawki. I teraz tak, dla jednego stanowiska około jednego kilowata energii, w związku z czym trzeba będzie tak żarówkami sto pięćdziesiąt watów i dwieście pięćdziesiąt watów operować, żeby sumarycznie uzyskać coś około tego. Tutaj planowałem to tak, żeby zmieściły się dwa stanowiska, czyli maksymalnie będą dwa kilowatogodziny energii, ale też nie wiem, czy przy dwóch włączonych nie będzie to po prostu tak gorąco, że nie będzie się dało wytrzymać, ale to wyjdzie w praniu.
I teraz przegadamy sobie temat, ile żarówek, z której strony i jak powinno być usadowione siedzisko, żeby to miało jak największy sens. Wyobraźcie sobie, że siedzimy twarzą w tę stronę. Eee, no tak. I to, co jest do ogrzania. W ogóle pierwszy problem samego siedziska jest taki, że nie powinno ono wyglądać w ten sposób. Jeśli chodzi o oparcie, jeszcze jest ok, bo zajmuje mało przestrzeni, ale to powinny być jak najcieńsze elementy, jak najbardziej ażurowe, więc wydaje mi się, że coś albo w postaci zrobienia ławeczki drewnianej, jak faktycznie w saunie, tylko musiałoby to być coś składane albo przesuwane, żeby no, można było tutaj normalnie operować. Albo też coś w postaci takiego siedzonka wędkarskiego, że jest tylko cienkie oparcie z jakiegoś cienkiego materiału, tak żeby nie powodowało to bariery dla tych fal podczerwonych. Więc na przykład tutaj problem siedziska jest taki, że jeśli chcemy podgrzać sobie e, mięśnie pośladkowe, no to duża część tej energii będzie po prostu trafiała w, w drewno tutaj, no i będzie się zatrzymywała też na izolacji w postaci jakiejś tej gąbki. Troszkę bez sensu, ale em, nie o tym w tym momencie. Więc siedzimy tutaj. To, co jest najpotrzebniejsze do wygrzania, przynajmniej w mojej kwestii em, po treningu, to mamy barki, górną część pleców razem z karkiem oraz dolną część pleców, czyli odcinek lędźwiowy i pośladki. W takim razie jakaś żarówka będzie musiała się znajdować gdzieś tutaj na dole i przynajmniej dwie żarówki skierowane w barki pod kątem, zaraz Wam powiem czemu pod kątem, żeby nagrzać plecy. A co z przodem? Musimy podgrzać, no golenie można olać, nie? Bo tam e, mięśni praktycznie nie ma żadnych, więc na tym nam nie zależy, ale już uda i klatka piersiowa jak najbardziej powinny być wygrzane. Tylko zobaczcie, jaka tutaj jest przestrzeń między tą ścianą a ewentualną klatką piersiową, a tutaj ścianą, a plecami. A nie możemy tego posunąć jakoś bardzo do przodu, no bo nie będzie się miało jak tutaj poruszać. I więc wymyśliłem to tak. Mamy te żarówki sto pięćdziesiąt watów. Patrzcie, jaka to jest wielka busola. Jeśli by to było tak blisko pleców, to mogłoby to nas poparzyć. Zwłaszcza, że tutaj jeszcze musi być przecież oprawka z tyłu i jeszcze coś, żeby to e, było zamocowane. Więc będzie ustawiona pod kątem. Jedna, druga, na dole trzecia. A co z przodu? No tutaj problem jest takiej natury, Że mamy większą odległość. Jeśli jest większa odległość, potrzebujemy większej mocy, ponieważ mniejsza ilość tych fal podczerwonych będzie do nas trafiała. Więc tutaj będą ustawione dwie żarówki dwieście pięćdziesiąt watów i prawdopodobnie nie w tej płaszczyźnie, czyli od ściany, tylko ta, która idzie na uda, ok, będzie sobie tutaj blisko, ale ta, która jest na klatkę, będzie musiała być jakoś na jakiejś deseczce pod kątem, żeby to ogrzewać. Czyli będziemy mieli dwie żarówki dwieście pięćdziesiąt, trzy żarówki na sto pięćdziesiąt, daje nam to razem pięćset, dziewięćset pięćdziesiąt watów, czyli akurat bardzo blisko jednego kilowata. Powinno styknąć bez problemu. Więc muszę zrobić tutaj prowizoryczną, prowizoryczne stanowisko, czyli muszę wymierzyć, ile mniej więcej musi być odległości pomiędzy żarówkami. Ehm, czyli może jakieś takie drewniane T bym wykonał, żeby się dało tylko to przykręcić i postawić, żeby się nie wywracało. Muszę spiąć na szybko instalację elektryczną na jakimś wago, zrobić tam e, gniazdko i będziemy się bawić dalej. Instalacja jest już dokończona. Mamy pomontowane gniazdka, żeby dało się to powpinać. I prototypowo metodą prób i błędów wziąłem jakieś przykładowe dechy, żebym nie rzezał już finalnych elementów, bo musiałem poustalać wszystkie szerokości, kąty ustawienia tych żarówek. Na tych e, mocowaniach musiałem wygiąć te nóżki w drugą stronę, bo nie było jak tutaj tego wkręcić na wkręcie. I dzięki temu to jest w miarę stabilne, czyli jak się po prostu ustawi jeden kąt, to, to będzie świecił. Jeśli się będzie chciało, to można to troszkę tam ponaginać i zostanie w tej pozycji. Tylko że finalnie to nie może wyglądać w ten sposób, no bo no raz, że w łatwy sposób można zmienić ten kąt niechcący, a po drugie to się nagrzewa, więc fajnie byłoby to zabezpieczyć jakąś siatką, żeby to po prostu no, nie było dostępne do dotknięcia przypadkowego jakimś tam barkiem, jak się siedzi tutaj na fotelu. Jeśli chodzi o ilość tych żarówek, to tych pięć sztuk z tej i z tej strony w zupełności wystarcza. Te nagrzewają klatkę piersiową, brzuch i uda od góry. Hmm, tutaj jest no minimalny dystans między nimi. Z kolei te są ustawione na barki, a to od spodu podgrzewa, podgrzewa lędźwia, tylko w, w tamtym fotelu ta płaszczyzna, na której się siedzi, ogranicza dostęp do spodu pośladków i spodu ud, ale za to lędźwia i plecy grzeje bardzo dobrze. Być może doda się po prostu jeszcze jedną żarówkę, żeby dogrzewać, ale na razie po prostu na tym, na tej bardzo małej kubaturze tych pięć żarówek grzeje strasznie mocno. I odczucia przy takiej saunie, o tym jeszcze pogadamy, ale odczucia przy takiej saunie są zdecydowanie bardziej intensywne niż przy takiej parowej. To jest inne odczucie, ale nie będziemy się teraz w to wdawać. W każdym razie mm, dodawanie żarówek nie do końca jest rozwiązaniem, chyba że będziemy dodawać takie, które mają mniej mocy. Lepiej pobawić się nieco ustawieniem tej żarówki i kątem, żeby to mm, trafiało, te, te promienie trafiały tam, gdzie najbardziej potrzebujemy dogrzania. No instalacja wygląda jak wygląda, brałem wszystkie możliwe wago, wszystkie możliwe końcówki, żeby tylko to pospinać, no bo jednak no trochę tych połączeń tutaj jest. Myślę, że zostanie to tak jak jest. Będzie można jeszcze regulować za tą siatką, którą wymyślę, żeby zrobić, żeby zabezpieczyć. Ale prawdopodobnie, kurczę, no myślę, myślałem, żeby zrobić na każdą jedną żarówkę osobny taki moduł przytwierdzany do ściany, ale to też nie jest użytkowane przez cały rok, więc fajnie jakby to było demontowalne. Więc może na jakichś wieszaczkach każdą z tych, z tych, każdy z tych elementów, mm, albo też po prostu zrobię taką jedną długą listwę. Eee, pff, w jakiś ładny sposób to wykończę. Kurczę, no muszę o tym pomyśleć. Tutaj może troszkę łatwiej, no bo tego jest mniej, jeden taki słupek. Też zostawiać haki za każdym razem, e, kiedy podczas już późnej wiosny, lata i wcześniej jesieni się z tego nie korzysta, też nie będzie to zbyt ładne. Wybrałem opcję, w której zostawiamy to, to całe T. E, widzieliście przed chwilą, że wykorzystując piłę po usunięciu klinu można nacinać rowki w środku.
W te rowki pójdzie kabel, ponieważ z tego ukryć. Zrobiłem na tyle szeroko, że powinny zmieścić się dwa kable koło siebie i też no troszkę nie jestem dumny z tego, jak to wyszło, ale są nacięte rowki, żeby można było, mając tutaj żarówkę, przeprowadzić kabel od razu w tym miejscu. To jest akurat ta część, o ta, która będzie z przodu i u mnie po lewej stronie jest gniazdko, więc też zrobiłem wyprowadzenie dołem tego kabla, żeby to się nigdzie nie walało. Prosto tutaj i pójdzie wtyczka, tak samo tędy, tylko akurat to ma em, gniazdko po prawej stronie, więc zrobiliśmy wyjście tutaj. W ten sam sposób na pile. To nie musi być śliczne, bo to jest strona tylnia, znaczy to, o, to nie musi być ślicznie zrobione, bo to jest tylna strona. Zobaczcie, jakie tutaj zrobiłem przejście, żeby można było to po prostu łączyć, poukrywać. Całość jest wykończona na szybko lakierem bezbarwnym. W puszce, zresztą widzieliście, że już tam resztką dosłownie wykończyłem te deski. Więcej z tym robić nie będę, lecz nie podobają mi się te fragmenty. Ta obudowa ceramiczna razem z tym kawałkiem kabla, który będzie jeszcze widoczny, bo on zaraz tutaj będzie zawijał w tył deski, jak to przekręcę. Więc pomyślałem sobie, że może wykorzystamy jakiś, jakąś czarną farbę. Gdzieś tutaj, o, chyba to był lakier uniwersalny, czarny mat, o. Czymś takim. To oraz chcę zrobić siatki naokoło z, no tutaj kupiłem w jakimś ogrodniczym, to jest chyba siatka na ten, na robienie klatek. Nie wiem, to jest oczko chyba dwa na dwa, drut milimetr, coś takiego. W zupełności to wystarczy, ponieważ, no tak jak wspomniałem, ja chcę tylko zabezpieczyć to naokoło, a nie żeby to była jakaś mega klatka. I tak się tych żarówek nie dotyka, ale chcę, żeby to miało jakiś taki zamysł, że tak to miało wyglądać, tak było zaprojektowane, a nie, że jest to jakieś chałupnicze złapanki. I też tę siatkę tutaj już wstępnie udało mi się uformować. Zobaczymy, czy to będzie, czy to będzie pasowało. E, też ją chcę prysnąć na czarno. Mam nadzieję, że wystarczy tego, e, tego lakieru, tej farby. No zobaczymy. Działamy dalej.
Pierwsza część jest przygotowana, pierwsza z dwóch. Te elementy pomalowałem na czarno. Kratki uznałem, że nie ma potrzeby, wyglądają wystarczająco dobrze. Tu jest rzecz, no, nie do przewidzenia. Będę musiał tutaj jeszcze nadgiąć troszkę tę kratkę, bo nie jestem w stanie otworzyć tego fronciku. No ale to jak mówię, no to są takie rzeczy, których się po prostu już nie przewidzi, chyba żebym naprawdę na milion sposobów to analizował. Całość jest przytwierdzona jednym wkręcikiem do słupka, na którym jest ta ścianka działowa. Mm, tak jak też widzieliście przy robieniu tych, nie wiem, tych boksów, tych klatek, ta strona jest zagięta o jakieś półtorej kratki po to, żeby wzmocnić całą tę konstrukcję, żeby to nie latało we wszystkie strony. Oczywiście jest tutaj pewien zakres ruchu, ale to wraca do swojej pozycji, nie jest tak łatwo zmienić tego kształt. Z kolei z drugiej strony jedynie podoginałem te pręty, żeby nie wystawały na zewnątrz i nie stwarzały jakiegoś zagrożenia, że człowiek tutaj ręką czy ubraniem się zahaczy. Przy okazji jest też e, troszkę zapasu z każdej strony, żeby można było e, poustawiać jeszcze te żarówki. Ja je ustawiłem z grubsza, tak jak to było na tym pierwowzorze ślicznym. No ale wiadomo, że tam wystarczy, że przesunąć to centymetr i już to nie będzie trafiało w bark, czy tam gdzie powinno. A no szkoda byłoby przez brak regulacji sprawić, żeby to podgrzewało, nie wiem, siedzenie obok, a nie istotne partie naszego ciała. Dobra, zobaczmy, czy to działa w ogóle. No od razu powiem wam, że wali, wali takim ciepłem. Jak się stanie tutaj, to już jest ciepło. Ciężko wytrzymać. A całe pomieszczenie oczywiście nie jest nagrzane. No to jest ten, ten plus sauny na podczerwień. Nie jest istotne, w jakim pomieszczeniu jesteśmy. Ważne jest istotne ułożenie tego wszystkiego. Oczywiście wielkość pomieszczenia jest ważna, ale to potem, jak już się to wszystko nagrzeje, że całe, e, całe pomieszczenie oddaje, ale dzięki temu to działa od samego początku. Dobra, skręcamy resztę, potestujemy chwilę i zrobimy podsumowanie. Chciałbym powiedzieć, że to była chwilka pracy, ale sumarycznie jednak troszkę się przy tym namordowałem. Eee, wygląda na to, że pracy nie ma dużo, nie? Ale właśnie takie szczególiki, tutaj to wymyślić, to podoginać, zrobić całą instalację, em, podocinać te deski, wyszlifować, no po prostu każdego elementu było bardzo dużo. Ale e, Macie saunę działającą. Moc trzy razy sto pięćdziesiąt watów, dwa razy dwieście pięćdziesiąt jest wystarczająco na jedno stanowisko, czyli macie osiemset, dziewięćset pięćdziesiąt watów. jeden kilowat był polecany, ale to wystarcza w zupełności. Jeśli doszłoby tutaj jeszcze drugie siedzisko, nie dałoby się w środku wytrzymać, to gwarantuję. E, sesyjka trwająca dziesięć piętnaście minut jest wręcz więcej niż potrzebna, zwłaszcza na przykład wieczorem przed snem, żeby się dogrzać, wyciszyć. E, działa to idealnie. Jeśli chodzi o temperaturę, to te busole, spójrzcie, czekajcie, czemu to jest czterdzieści, bo nie mogę trafić. pięćdziesiąt stopni, hmm. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto trzydzieści. No tak, no widać, że te dają prawie dwa razy więcej temperatury niż te, z racji tego, że tu są dwieście pięćdziesiąt. Całość instalacji to jest e, jakieś siedem osiem złotych za te oprawki ceramiczne. Mm, za wszystkie te żarówki jakieś tam było, moi drodzy, siedemdziesiąt złotych. No w sumie jakieś siedemdziesiąt pięć za żarówki z oprawkami. Czy dwadzieścia pięć złotych dałem za tę siatkę, to był metr na metr dziesięć. Wystarczyło, żeby tutaj obić to wszystko naokoło. No takie rzeczy jak desek, deski nie będę liczył, wkręty tak samo. E, jeszcze macie tutaj przedłużacz, no to sobie dodajcie, nie wiem, jakieś trzydzieści złotych. sto trzydzieści złotych za działającą, malutką, w pełni mobilną saunę. Uważam, że to jest koszt żaden, to zapłacicie więcej niż za jedną sesję gdzieś, jak pojedziecie do jakiegoś akwaparku. Jedyne co, no to to jest problematyczne, bo jest tutaj prosto w przejściu i tylko czekać, aż ktoś po prostu się wywali o to. To jest też przymocowane na wkręcie, tak samo jak tamto, ale prawdopodobnie tę część zrobię po prostu na haczyku, że jak ktoś z tego korzysta, po prostu przykłada, daje haczyk i działa, kończy, odchyla haczyk i daje na przykład tam gdzieś do kąta. Ciekaw jestem, co sądzicie o tym rozwiązaniu, czy korzystaliście z takich saun. Uważam, że no, jest to banalne, jest dużo pracy takiej malutkiej, ale samo, samo założenie mm, jest naprawdę proste i to jest bardzo, bardzo tanie. Nie no, ciekaw jestem. Jeśli macie w domu sauny, napiszcie mi jakie. Jeśli macie na podczerwień, napiszcie mi, czym one się różnią w założeniach od tej, która jest tutaj. Piszcie w komentarzach. A z mojej strony to tyle w tym odcinku. Widzimy się w piątek, jak co piątek o godzinie osiemnastej. Cześć!